Cześć dziewczyny, mam na imię Magda, a to jest mój kanał dziewiarski, na którym opowiadam Wam oczywiście o dzierganiu. Dzisiaj pokażę Wam dwa zimowe swetry, które wydziergałam już w tym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym, oraz pochwalę się elementem garderoby, o którym nie miałam pojęcia, jak bardzo jest przydatny. Pierwszy sweter, który widzicie już na mnie, to jest mm, sweter z książki Wildernessknits od autorki, która się nazywa Linka Neumann i ona jest Finką. I jej sweter był swego czasu dosyć popularny w, na Instagramie. Będzie zbliżenie, ale chodzi o sweter, w którym są we wzorze wilcze łapki, psie łapki. I ten wzór urzekł mnie od razu. Ja uwielbiam taki motyw właśnie psich łapek. Jest taka firma um, turystyczna, która też ma taką łapkę w swoim logo. Mam do tego sentyment, dlatego bardzo mi zależało, żeby tę książkę mieć. I znalazłam ją w jednej z księgarni w Estonii podczas mojej podróży poślubnej, podczas której pokazuję Wam dużo dziewiarskich sklepów z regionu Bałtyku, krajów bałtyckich, i tutaj będzie odniesienie właśnie do tego filmiku, do którego zapraszam. Co do samego swetra, bazą jest włóczka, którą mam już w swoich zasobach od dwóch lat, co najmniej od dwóch lat, i ja kupiłam włóczkę białą na O L X-ie, około pół kilograma, e, która przeleżała w szafie u jakiejś innej dziewiarki podobno dwadzieścia trzydzieści lat, więc jak ją zamawiałam, to trochę się bałam, w jakim stanie ona do mnie przyjdzie i co to tak naprawdę będzie, ale okazało się to um, prawdziwa, żywa wełna. Zrobiłam próbę ognia, śmierdziało palonymi włosami, więc nie jest to plastik. Poza tym spalało się na popiół, a nie topiło się. Jeżeli włókno topi się, to znaczy, że jest tam w jakimś stopniu domieszka włókien syntetycznych.
Po zapachu, po zachowaniu można w miarę określić, czy to jest sam poliamid, czy to są włókna naturalne z wełny owczej. Więc ja zapalam, wygasło i jest zapach włosów, papieru. To dobrze, to dobrze.
No i co? I miałam e, białą wełnę. A czemu jest kolorowa? No oczywiście pofarbowałam ją. Tutaj gdzieś będą się pojawiać zdjęcia z farbowania. Ona do mnie trafiła w formie takich dużych precli. Bardzo dużych no precli, tak, mogę powiedzieć takich precli, więc jak ją um, farbowałam, to łapałam kółko w połowie i maczałam w barwniku tylko te dolne części i w efekcie koło miało kolor, kolor niebieski, biel, kolor no niebieski ten, biel na zmianę. No i efekt jest jaki jest. Bardzo ciekawy efekt się pojawił na rękawach, ponieważ w obu przypadkach w okolicy łokcia robi się taka bardziej maziaja niż paseczki, jak tu niżej. I jest to przypadek, ale szczęśliwy, że mi się to z, ułożyło w miarę symetrycznie, czyli że zarówno na łokciu prawym, jak i lewym jest właśnie maziaja, a nie paseczki. Brałam dwa różne motki, nie kontynuowałam tego samego. Być może akurat się ułożyło tak, że um, farbowanie w obu ułożyło się podobnie, bądź wynika może ta zbieżność z redukcji oczek, które robiłam na rękawach. Um, farbowałam um, barwnikiem Jacquard, dam zbliżenie, Jacquard, kupiłam je w sklepie e, Madobo, na jakichś targach bodajże, i wymieszałam dwa kolory, ciemnozielony i zielono-niebieski. I wyszedł taki jasny morski, można powiedzieć. Um, wełna podczas przerabiania, nie wiem, czy uda mi się to pokazać na jakimś motku, ale wełna podczas przerabiania łatwo się rozrywała w niektórych miejscach, ten jest akurat mocny, ale były momenty, gdzie ona mi rzeczywiście rozpadała się w rękach i nie wiem, czy to ze starości, czy z, z jakiegoś niedoprzędu, chociaż ona jest z dwóch nitek skręcona, więc jest dobrze uprzędziona. W każdym razie były momenty, kiedy zrywała mi się łatwo, ale robiłam wcześniej próbkę i w dzianinie już ta nitka pozostaje bardzo mocna. Nie ma dziur, nie rozrywa się, chociaż będę obserwować oczywiście, jak cały sweter zachowa się w użyciu z czasem, bo boję się, że łokcie szybciej się przedrą, będę się uczyła e, łatać e, dziury na łokciach swetra. E, no jak będzie z przecieraniem. Jeśli chodzi o peelingowanie, to troszeczkę już się go pojawia, są, są, są kuleczki, aczkolwiek yy, nie tak dużo i yy, wełna nie kłaczy mi się w ogóle. Yy, nie, nie gubi tego włosa. Podczas przerabiania było w niej mnóstwo, nawet teraz znajduję, mnóstwo małych gałązek, więc yy, No, cała miseczka, cała miseczka gałązek leżała obok motków, które akurat przerabiałam, bo co chwila wyciągałam jakieś gałązki i nawet z gotowego swetra jeszcze potrafię wyciągnąć jakieś, jakieś kawałki siana. Czyli naprawdę jest to z, ze zwierzęcia, <laughs> z wolnego chowu owcy. Do wzoru, do żakardu dodałam dwa kolory, niebieski i czerwony, i one są tu. To są motki, które również kupiłam podczas podróży poślubnej po Bałtykach na Litwie, jeśli dobrze pamiętam. I cóż, skręciłam, to były po trzy motki mniejsze, które przewinęłam w jeden duży, czyli mam tutaj trzy nitki w każdym kolorze, bo chciałam grubością dopasować je do tej wełny. Ta jest troszeczkę grubsza i trzy nitki stąd plus ta jedna dają mniej więcej tę samą grubość. E, jeszcze o wełnie wagowo. E, cały sweter waży czterysta gramów, całość. Z tej farbowanej, jak ją kupowałam, było, tak jak mówię, pół kilo, zostało mi tutaj dwieście trzydzieści gramów. Niebieskiej zostało mi dwieście osiemdziesiąt gramów. Nie pamiętam, ile kupiłam na początku, no ale niebieskiej nie zeszło dużo, bo ona jest tylko wewnątrz tych diamencików i jeszcze tutaj na dole też jako taka forma jakiejś ozdoby diamentu. Akurat te są cztery tutaj diamenty i robiłam je mm, trochę jak intarsja. One tu na dole nie idą dookoła swetra. Pokażę Wam przebicie na lewą stronę. Mm, więc niebieskiego zeszło bardzo mało. Czerwonej mi zostało dwieście dwadzieścia gram, czyli mm, jeszcze jestem w stanie zrobić taki sam sweter nawet w większym rozmiarze z tego, co tutaj widzicie. Jeśli chodzi o sam wzór, to um, był o tyle wyzwaniem w pewnym momencie, że um, znaczy tak, przepraszam, od początku. Wszystkie te swetry z książki robi się od dołu do góry.
Co mnie trochę zawiodło, bo no nie, nie lubię tej metody, nie lubię tą drogą iść, więc ja sobie przeliczyłam wzór narobiony od góry do dołu. E, niestety nie mogę Wam pokazać moich dokładnie obliczeń, bo pokazałabym liczbę oczek, które są potrzebne we wzorze. Natomiast jako podpowiedź w takim przeliczaniu rozpisałam sobie każdy segment, czyli ile w książce wychodzi na końcu ile kołnierza, no to wiem, że od tylu mam oczek zacząć. Jak się w książce redukuje karczek o ileś tam oczek i ileś oczek jest w danym segmencie, to wiem, że po prostu ja muszę robić na odwrót, czyli ym, zwiększać proporcjonalnie. Yy, I jeżeli tułów w książce zaczynał się od iluś oczek, to wiem, że do tylu oczek muszę zredukować tułów i już lecieć w dół. Był problem dla mnie trochę pod rękawami, żeby to przeliczyć, ale, ale dobrze, udało się. Redukcję zrobiłam już trochę inaczej niż, niż książka rekomendowała, bo też ogólnie um, akurat sweter w książce jest na bardzo grubą nitkę z próbką um, trzynaście oczek na dziesięć centymetrów e, ściegiem dziewiarskim. Ja miałam oczek szesnaście bądź nawet osiemnaście i e, wiedziałam, że dla mnie to jest spoko, bo ciasno dziergam, więc pomimo, że w próbce miałam więcej oczek, to wiem, że takie ściaśniam, że ostatecznie rozmiar wyszedł taki, jak rekomendowany w książce, pomimo że grubość mojej nitki jest um, zupełnie inna niż to, co um, zaproponowała autorka. Um, sam żakard um, miał na przykład między łapkami i w samych łapkach po najwięcej po jedenaście oczek, więc od dołu jest sporo zawijania tej nitki, łapania nitki, ale um, jakby można to fajnie wyćwiczyć dzięki, dzięki pracy nad tym swetrem. I, um, i co? I y, tu na dole, nie, i to wszystko. <laughs> Cięcie! Ogólnie sweter jest bardzo ciepły. Cieszę się, że zrobiłam go jeszcze teraz, kiedy jeszcze jest zimno. Zrobienie go zajęło mi miesiąc, biorąc pod uwagę, że pracuję na cały etat.
Drugi sweter um, pokażę Wam za chwilę, jest obecnie w użyciu u mojego męża, więc to, co teraz chciałabym Wam pokazać, to właśnie ten dodatek do garderoby, o którym nie wiedziałam, jak bardzo go potrzebuję. I chodzi o ocieplacz. Inspiracja przyszła od um, Leni Hoymela z książki Urban Knits Easy, która oferuje w, jako jeden ze wzorów właśnie ocieplacz, który się nazywa e, Lauturi i e, jest to w jej wykonaniu śliniak e, metodą brioszki. Natomiast yy, nie chciało mi się trochę tej brioszki robić, to raz, a dwa, yy, włóczka, jaką wykorzystałam tutaj, to jest Drops Air, którą yy, wylicytowałam w jakiejś akcji yy, Agnieszki Kuczyńskiej, pomagającej Oli Gadomer w jej rehabilitacji. Yy, I yy, mam trzy te, yy, miałam trzy motki Drops Air i wiem, że tyle mogłoby nie starczyć na zrobienie śliniaka ocieplacza broszką, brioszką. Dlatego sama pokombinowałam ze wzorem i zrobiłam ten ocieplacz ściegiem dziewiarskim, pończoszniczym, pończoszniczym, przepraszam, czyli gładkim jerseyem, tak? Um, Z moich notatek wyczytuję, że na kołnierz użyłam drutów w rozmiarze pięć milimetrów i narzuciłam sześćdziesiąt oczek. Później już tułów, znaczy tułów, no ten korpus zaczęłam robić drutami pięć i pół milimetra i jest tutaj rozszerzenie raglanowe. I zrobiłam tył troszeczkę dłuższy, dlatego że e, przez anatomię na plecach ten e, śliniak się trochę podnosi i w efekcie jest równy. Gdyby były zrobione równej długości, to już zobaczyłam, że na plecach byłoby za krótko. E, I jak już przód zrobiłam osobno, czyli tak, rozdzielałam naokoło, rozszerzałam reglanowo ten śliniak i w momencie, kiedy zakończyłam rozszerzanie, miałam sto osiemdziesiąt pięć oczek dookoła, to wtedy zaczęłam robić przód osobno, reszta oczek czekała Zamknęłam dół przodu, przeszłam na tył, zrobiłam tył, zamknęłam dół i pod, podjęłam oczka, żeby zrobić plisę już naokoło. I plisa jest z ściągaczem dwa na dwa. I tyle. I to jest, powiem Wam, odkrycie dla mnie, bo ja mam sporo takich cieńszych okryć, kardiganów, swetrów. Nie mojej roboty, więc cienkie i niestety często akrylowe, więc jak do, dokładam sobie taki ocieplacz, to jest takie, taki boost do cieplenia, tak, mm, teraz wiem, że nie zmarznę. I e, nawet parę razy ośmieliłam się założyć e, sam ocieplacz już bez e, szalika, ale ponieważ mamy znowu minus kilka stopni, to szaliczek wrócił do łask. Czyli ocieplacz jest moim odkryciem i na tyle mi się spodobało to rozwiązanie, że zrobiłam drugi. Przepraszam, że pokazuję jeszcze przypięty, ale on mi jeszcze schnie, dopiero co go skończyłam. To jest ocieplacz um, zrobiony z połączenia merynosa i moheru. A, tutaj też jest moher. Tutaj wykorzystałam moher z, zostało mi trochę niebieskiego moheru z kardiganu, który szerzej pokazuję tu w filmie. I y, tu jest gradacja, jest inny kolor, bo wykorzystałam jeszcze końcówkę moheru z Madrytu y, z zeszłego roku, y, gdzie byłam, tu będzie filmik też przylinkowany, gdzie byłam na targach włóczki Love Yarn Madrid w zeszłym roku. W tym roku już się odbyły. Um, czyli to jest mieszanka dwóch moherów i w tym drugim ocieplaczu również jest mieszanka dwóch moherów, co widać trochę, e, pewnie kamera złapie, w różnicy odcienia, e, odcieniu na szyi i na korpusie. Mm, I teraz tak, bazą jest moher z, z Madrytu też, tfu, bazą jest merynos z Madrytu, a moher jest y, z dwóch różnych firm, mm, Inline Carlton i coś jeszcze, i nie pamiętam, i Touch Me Mohair z We Are Knitters. I moher był biały, merynos jest, był, jest niebieski, natomiast um, takie połączenie biały i niebieski um, dla mnie trochę wyglądało jak kryza jakiegoś y, klauna, dlatego y, pofarbowałam też.
Pofarbowałam, włożyłam ten ocieplacz do barwnika w kolorze lila, też żakardu, też od Madobo. Nie do końca złapało kolor, natomiast ten moher trochę się ściemnił na szczęście, um, więc już nie jest taki wyraziście kontrastowy w kolorze, co jednak ten efekt mi się nie podobał. Pokażę Wam zdjęcie inspiracji od Pop Knit bodajże, jeśli dobrze pamiętam. Ona ma taki e, szal, e, taki ocieplacz, tylko ona tam użyła kolorów taki neonowo-brzoskwiniowy i moher był biały lub ecru, czyli nie aż tak kontrastowały między sobą te kolory. No i tutaj jest troszeczkę inaczej zrobiony ten ocieplacz w porównaniu z tym Drops Air. Druty były mm, czwórki, chyba nie mam tego zapisanego nawet. Druty były czwórki, um, oczek narzuciłam siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, troszeczkę więcej. I e, też rozszerzyłam raglanowo, mm, aczkolwiek robiłam to w trakcie zajęć na moich studiach podyplomowych i nie za bardzo liczyłam, po prostu rozszerzałam tak, wiecie, na czuja. No i on w efekcie jest ym, bardziej rzeczywiście takim przedłużonym kołnierzem, jest bardziej okrągły. Nie ma tutaj takiego zejścia y, prostokątnego jak ten niebieski, ten z R, tylko ten merynosowy jest trochę bardziej okrągły. Jeszcze zobaczymy, jak będę go nosić, ale jest troszeczkę cieńszy, już z myślą o nadchodzącej wiośnie, na którą się nie mogę, nie mogę doczekać. I teraz pokażę Wam drugi sweter, który wydziergałam jeszcze w styczniu, ale już tego roku oczywiście, który nosi mój mąż. Pojawił się sweter i pojawiła się kolejna książka, bo z nią też pracowałam przy tym swetrze, Only Yoking autorstwa Olgi Putano, który daje bardzo fajne przepisy na swetry z karczkiem okrągłym. Ta książka jest o tyle ciekawa, że Ma w danej grubości włóczki po cztery wzory. Każdy karczek ma swój schemat rozrysowany na osobnej stronie, natomiast na końcu działu z daną grubością włóczki jest przepis na e, zrobienie wszystkich tych czterech swetrów, czyli jest jeden e, przepis, jeden wzór dla, e, dla danej grupy swetrów. Czyli mamy najpierw y, tam zdjęcia czterech y, różnych wzorów, plus schematy osobno na karczek dla tych wzorów, ale y, jak zrobić sweter, ile oczek nabrać, jak redukować, jak dodawać, jest jeden dla tej grupy wagowej. I są cztery, cztery grubości włóczek tutaj pokazane, od fingering do D K albo do worsted. No i potrzebna była mi ta książka, żeby policzyć um, proporcje na sweter dla, dla Rafała, dlatego że tą, y, ten sweter robiłam z włóczki też kupionej na Bałtykach, z takiej alpaki, która była cieńsza nawet niż y, ta moja wełna zrobiona, wykorzystana do tego swetra, więc musiałam jeszcze inaczej poprzeliczać. Ta nitka to jest e, fingering um, i wykorzystałam właśnie proporcje z tej książki dla swetrów wagi fingering. Natomiast wzór łapek, bo tu też są psie wilcze łapki, wzięłam znowu z Wildernessknits, czyli mamy tutaj po długim wstępie wyjaśnienie, że jest po prostu hybryda z dwóch książek. Ten sweter jest hybrydą z dwóch książek. I teraz tak, um, <sighs> żółta nitka, um, pokażę ją na przebiciu, zostawiłam w drugim pokoju, też jest z Bałtyku, więc generalnie te swetry są bałtyckie. Um, ja improwizowałam, ile mam dodać tych łapek tak naprawdę. Robiłam to trochę na czuja i ostatecznie mogłaby być jedna łapka mniej, żeby to się tak fajnie równo rozłożyło. Natomiast ym, dzięki temu, że mój mąż ma wielką klatę, to, e, to to się ładnie u niego rozkłada i nie widać tego nadmiaru. Natomiast y, trochę improwizowałam na bieżąco, y, czyli tu zaczynałam zgodnie ze wzorem z książki. Tutaj improwizowałam, zobaczyłam, że trochę mi wyszło nadmiarowe, więc na dole jeszcze jakoś tam redukowałam. Na szczęście nie ma tutaj uskoku żadnego, nie widać tego. Plus blokowanie czyni cuda, więc przy y, namoczeniu tego swetra uformowałam go tak, jak powinien y, leżeć. E, no i cóż, no, wykorzystałam dwanaście motków po pięćdziesiąt gram tej zielonej plus trochę, trochę tego żółtego dodatku. E, sweter jest oczywiście bardzo ciepły, ciężki. <laughs> Um, I Rafał też już go nosi regularnie. Włóczka się w ogóle nie peelinguje, w ogóle się nie peelinguje. Um, i, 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 i nie gryzie. Nie gryzie. To znaczy my jesteśmy, żadne z nas nie jest bardzo wrażliwe na, na, na właśnie to gryzienie włóczek. Ta jest taką gryziuchą, jaką znacie od y, Tatra Wool, Tatreko, przepraszam. Eul, y, Boże, przepraszam, jeszcze nie piłam kawy. Od Woolniej oczywiście, chodzi o, o wełnę od Woolniej drapiącą. Ta jest drapciucha, ale ja jestem w stanie nosić ten sweter nawet na gołe ciało, całkiem gołe, więc mi to no, po prostu nie przeszkadza. I co? I to tyle. Czyli zaczynam ten rok ym, z dwoma swetrami i z ocieplaczem. Ten niebieski zrobiłam jeszcze w grudniu. Ja jestem przygotowana na końcówkę zimy, aczkolwiek y, życzę sobie i nam wszystkim, żeby skończyła się ona jak najszybciej, żebyśmy już mogły zacząć cieszyć się wiosną i przejść do nieco lżejszych udziergów. I z tymi życzeniami zostawiam Was na resztę dnia, bądź kiedykolwiek oglądałyście ten odcinek. Bardzo Wam dziękuję za obecność.